I shoot my arrows in the air sometimes.
Cześć, z tej strony Crawcu kropka P L, witam was w kolejnym odcinku w świecie Minecraft. Jak widzicie, sobie wgrałem tekstur paka, który mi się bardzo podoba. Jest moim zdaniem nawet lepszy od y, tego podstawowego. Nie, nie jest lepszy od podstawowego, ale je, jest najlepszy jak dotąd, który widziałem tekstur paki. Tak. Yy, tylko jest jeden błąd. Nawet dwa. Widzicie, pająk jest biały. Nie wiem dlaczego. A drugi to by musiał na powierzchnię wyjść. I tego akurat nie mam, co mi jest potrzebne. Yy, ale jest jeden problem. Nie pamiętam, jak tutaj się stąd wychodziło. A już muszę wyjść, ponieważ to ja robię... Chyba tak. Yy, ponieważ, ponieważ yy, już nie ma miejsca. U, drugi kanion. Złoto. O, diamenty! Fuck, jak tam zejść? Mm. Muszę nasze, musimy nasze pierwsze diamenty zdobyć. Tak. Jakieś trzeba schodki zrobić. Tak, tak. Fuck, co ja robię? Może jakoś do wody skoczyć. Mm. Jak tam zejść? Abym musiał do wody skoczyć. Robimy sobie kładkę. A bardzo mi się podoba ten tekstur. Fuck. Dobrze, nie zginąłem. Mam jeszcze węgiel mam. Sobie włączyłem mgłę, ale nie pamiętam, jak się wyłącza.
O, słyszę zombie. Chodź tu. Ja muszę iść do... Ponad... Fuck. Fuck! Fuck! Nie, nie! Jest. Jest. Chodźcie tu, koledzy. Bliźniacy. Muszę oświetlić tutaj. Fuck. Dobra, mam jakiś... Jest żelazny. Oby trzy, oby, oby były trzy. Jest. Będę mógł kilo sobie zrobić i zrobimy sobie wreszcie nasz portal do... To jest jakiś błąd? Dobra. Nie wiedziałem, że teraz redstone tak się szybko rozwala. Dobra. Fuck, nie ma miejsca. W sumie jest zbędny grzybek. Jakieś mam trochę błędnego tekstura. Jakoś woda nie płynie. To specjalnie takie jest. Teraz muszę spokojnie wrócić do domu. Dawno nie grałem już na tym save'ie. Słyszę zombie. Będę musiał tutaj jeszcze wrócić. Dobra. Dajemy sobie pod siebie. Tu. Bym miał jeszcze kobla. Kobel nie mam. Idę do jaskini i już nie mam kobla. Ale bardzo mi się podoba tutaj gravel w tym oto teksturze. Dobra. Biegniemy. Nie pamiętam, gdzie jest wyjście. Ale zaczynaliśmy tu. Tu. Więc ja stąd wróciłem. Tak. Za tym gravelem jest zombie. Czego nie, nie boimy się. Fuck.
W ogóle nie kojarzę tej jaskini. Tutaj w górę. To tu? Nie, to nie tu. Fuck. Gdzie to było? Fuck. To było tak dookoła. Trzeba się wrócić. To nie tu. To tu? I szedł za oświetleniem. Ty na ziemię to ja położyłem, ale to już... Gdzie tutaj jest wyjście? Fuck. Gdzie to było? Jeszcze raz. Pójdziemy sobie tam. Tu, tu. Tu. Nie, to nie tu. Respawn białych pająków. Zaraz zostaw zostawimy ich na razie. To może tutaj górą wyszłem. Tak, to tu. Noc akurat jest. Ale to nie jest aż tak daleko. I do góry z naszymi lagami. Ostatnio chciałem sobie wgrać moda do Minecrafta. I bym grał na tym modzie tutaj, na tym save'ie. Dokładnie, dokładnie to był mod Mo Creatures. U. Ty dziwno, bo twarz pająk ma normalną. Fuck! Creeper, a my mamy lagi. Nie, spokojnie, spokojnie. Teraz umieraj. Nie, nie, wybuchaj. Dobra. Bardzo mi się podoba ten tekstur. Jak jakby bardziej zaokrąglony.
Fuck, tylko cztery serduszka. Jeden i pół. Muszę się najeść, przecież mam jedzenie. Teraz by, by musiał się tam wrzucić, wziąć sobie lawę, zaleć wodą i zrobić obsydian i, i pójść do netheru, zbadać jakąś twierdzę. No. A właśnie, z tym modem. Chciałem sobie wgrać i jakoś nie mogę wgrać, bo wgrywam w, normalnie, do, dobrze wgrywam wszystko. A tu nagle, gdy włączam Minecrafta, tak z większością modami jest, yy, włączam Minecrafta, piszę moje Mojang i wyłącza mi się Minecraft. No ale idziemy spać obie. O, błąd, tekstura. Nie zauważyłem go wcześniej. Fuck. Muszę moby zniszczyć. Mam mieczyk. Dobra, już zabiję go kilofem. Fajne są drzwi. Mi ten tekstur się bardzo przypomina jakby takie za... bardziej zaokrąglenie. Albo nie, nie zaokrąglenie, tylko tak bardziej skwadracenie Minecrafta. Czy to łóżko nie jest bardziej kwadratowe? A. Nie. Bardzo mi się podoba. <clears throat> Trzeba tutaj zostawić rzeczy. Pumpkin. Nie to. Co to ma być? Bym musiał jeszcze raz wgrać moda. Ej, nie mod, nie moda, tylko tekstur paka. A właśnie, co w tym odcinku jeszcze zrobimy? Dopiero on trwa dwanaście minut około. Więc sobie... Nie wiem, co zrobimy. Uporządkujemy rzeczy. Byśmy musieli niedługo magazyn zrobić. Damy sobie wszystkie rzeczy tutaj. Później bym musiał magazyn zrobić. Farmę większą.
Albo wiem, co wam w tym odcinku pokażę. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić fabrykę... Fabrykę śniegu. Tak, pokażę wam, jak zrobić fabrykę śniegu, ale będzie mi potrzebny do tego piston. Piston, piston, jak się robiło pistony. Będzie mi potrzebny cobblestone. Cobblestone. Fuck. Cobblestone, deski, żelazo i redstone. Redstone i żelazo. Mam tutaj żelazo? Nie, nie mam tutaj żelaza. A tutaj mam żelazo? Mam. Yy, to dajemy tak. O, muszę jeszcze diament odstawić. Robimy to tak. Pistona się robiło tak. Nie. Tutaj deski na górze. A tu tak i tak. Tak, mamy pistona. Musimy sobie jeszcze zrobić torcza czerwonego. Redstone torch. Dobra, idziemy na dwór. Tak z okazji z tego, że nie wiem, co w tym odcinku jeszcze zrobić. Planowałem... Nawet nie wiem, co ja planowałem na odcinek. Dobra, tutaj wam pokażę. Pierwszym, takim najłatwiejszym sposobem jest zbudowanie yy, takiej jakby pomieszczenia yy, trzy na trzy, ale ma być w środku jedno miejsce tylko. Dać, de, dać do niego golema. O! Fuj, jak on wygląda. I wskoczyć do niego i zbierać. A drugim bardziej moim... Yy, co ja miałem powiedzieć? Aha. Yy, fuck. A czy dla mnie ten sposób, który teraz będę robił, jest lepszy? Zabiję golema. Dobra. To będę musiał zrobić to tak. Tutaj będzie piston.
Tak. Tak. I to... Nie, muszę najpierw zrobić tutaj golema śnieżnego. Tak. Idę po dynię. Planuję w następnym odcinku zrobić wielką fabrykę. Wielką fabrykę. Yy, wielką fabrykę śniegu. Znaczy zbudować tam zwierzęta, zwierzęta gdzieś przestawić, a tam zbudować wielkiego bałwana, w którym będzie <laughs> mała fabryka śniegu. Albo kilka takich fabryk. Fuck, co ja zrobiłem. <clears throat> Muszę to rozwalić. Na górze dać golema. I teraz postawić. O, muzyczka w tle. I tutaj możemy... Mam łopatę? Mam. I tutaj do nieskończoności będziemy mieli śnieg. Więc oto sposób, jak zrobić fabrykę śniegu. Sobie tak po, po tym odcinku tak pozbieram sobie du- dużo, bardzo dużo. Bym musiał sobie jeszcze wełny trochę pozbierać, ale tam mam zwierzęta. Wełny pomarańczowej, żeby zrobić dynię. Bym musiał sobie na kartce zaprogramować, na ile, na ile to by miało być. Tutaj mam stone. Nie wiem po co mi, ale już nie pamiętam do czego, ale zawsze się przyda stone, bo stone jest ładny. No, będę musiał tak trochę bardziej zaorać ten teren, czyli skosić, skosić drzewa tam też, żeby nasz świat był wielki i zrobić wielką posesję Crawcu kropka p l. Nie posesję, ale taki, no wszystko co potrzebne, tam budowle, takie tam fabryki, wszystkiego, żeby być pod dostatkiem. Dobra, ale to będzie, jeszcze zobaczę na zegarek, ok, to będzie na tyle w tym odcinku, trochę taki krótszy odcinek, ale też może taki być. Yy, ale to na tyle w tym odcinku, więc w następnym odcinku so-, spróbuję jakoś poprawić ten tekstur pack, bo trochę mi nie wyszedł. Yy, więc yy, Mam nadzieję, że wam się przyda ta fabryka śniegu. Więc komentujcie, subskrybujcie, zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków serii w świecie Minecraft. Z tej strony Crawcu kropka p l, więc do usłyszenia.